Jesteśmy. Nigdy wcześniej tu nie byłam. Spójrzcie tylko, mamy sejfy. Jestem gotowa otworzyć swój jako pierwsza. Ciekawe, co tam jest. Nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć. Popyt, fajnie! Wow, to dopiero szczęście. Tak, pofarciło mi się. Dziwny jakiś znajomy zapach. Przypomina mi żelki. Tak, to one! Czy ty mówisz poważnie? Nie do wiary. Jestem pewna na sto procent. Boże, jakie to jest pyszne. Też bym spróbowała. Sorry dziewczyny, ale te popyty są moje. Są takie słodkie, super. Nigdy nie jadłam nic pyszniejszego. Zjadła się tak szybko, mogłaś nam trochę dać. Co ja widzę? Emmie został jeszcze jeden popyt. Mary, myślę, że wiesz, co musimy zrobić. Trzeba go podkraść. Nie tym razem. Wracajcie na swoje miejsca i nie zbliżajcie się więcej do mojego jedzenia. Mary, otwórz swój sejf. Hmm? Jestem gotowa. Zobaczmy, co tam jest. Na razie nic nie widzę, ale spróbuję tego podotykać. To jest coś śliskiego i zimnego. Nie wierzę własnym oczom! To żywe robaki! W dodatku się ruszają. Wyrzuć je szybko! Nie mogę, moja ręka zamarła ze strachu. Uff, chyba robaki się rozpełzły. Są na mnie! To straszne! Zabierzcie je, błagam! Ups, to wyszło niechcący. Chyba wiem, jak to naprawić. Nie martw się, Chelsea. Zaraz włączę odkurzacz. To na pewno pomoże. Ojej, chyba coś przeoczyłaś, Mary. To robak! To okropne, zabierzcie go stąd! Co ty robisz, Mary? Zasysasz mi usta odkurzaczem. Przepraszam, chciałam tylko usunąć robaka. Sama o to prosiłaś. Chelsea, co ci się stało? Twoje usta wyglądają jak po botoksie. Clarissa, nie sądzę, że powinnaś naśmiewać się z przyjaciółki. Trzeba dać ci nauczkę. Zaraz wszystkie robaki znajdą się w twoich ustach. Co ty zrobiłaś, Mary, jak mogłaś? To obrzydliwe. Teraz mam ochotę wymyć sobie usta mydłem. To jest po prostu ohydne. Dobra, przestań się dąsać i otwieraj swój sejf. Zupełnie o tym zapomniałam. Czas dowiedzieć się coś w środku. To jakiś eliksir. Wygląda bardzo nietypowo. Myślę, że powinnam spróbować. Założę się, że jest magiczny. Nie smakuje zbyt dobrze. Mam nadzieję, że efekt mnie zaskoczy. Co za dziwne uczucie. Chyba coś się dzieje. O nie, ja się kurczę! Ratunku! Nic nie rozumiem. Hej, widzicie mnie? Jestem tutaj! Pomóżcie mi! Nie martw się, Clarissa. Zaraz wciągnę cię na stół. Jesteś taka mała, to naprawdę słodkie. Usiądź. Tutaj będzie ci wygodniej.
Cześć, kochanie, pobawmy się. Dlaczego ugryzłaś mnie w palec? Nie chciałam cię skrzywdzić. Dobrze ci tak, nie będziesz mnie więcej szturchać. Clarissa, wkurzyłaś mnie, dam ci nauczkę. Chcesz poznać swojego nowego przyjaciela? Mam nadzieję, że go polubisz. Czy to jest robak? Myślisz, że sobie z nim nie poradzę? No to patrz. Co za cios! Mnie boli od samego patrzenia. Tak jest, sam się o to prosiłeś, a masz i jeszcze, właśnie tak. Teraz kopnięcia nogą i jeszcze ostatni finałowy atak. I po wszystkim. Udało się! Wow, jestem dumna z naszej przyjaciółki. Super sobie poradziłaś. Chyba znowu staję się sobą. To było niesamowite. Tym razem ja chcę być pierwsza. Mam nadzieję, że dostanę coś smacznego. Wow, ale zabawna buźka. Koktajl z Marsa, świetnie! To nawet lepsze niż magiczna mikstura. Czas się troszeczkę orzeźwić. Nie rozumiem, dlaczego nic nie leci. Głuptasie, najpierw trzeba otworzyć butelkę. A tak, zupełnie zapomniałam. Co ja bym bez ciebie zrobiła, Mary? Hmm? Możesz mnie poczęstować.
Okay.
Tak, oczywiście. Dałaś się nabrać. Ja tylko żartowałam. To mój koktajl i nie zamierzam się nim dzielić. Jakie to jest pyszne. Super, jest bardzo czekoladowy. Szkoda, że nie mogę go skosztować. Ale mogę się zemścić. Co ty robisz, Mary? Przestań! Wylałaś cały mój koktajl? Jak mogłaś? Trzeba było się ze mną podzielić. Chelsea, teraz ty. Co za koszmar, zobaczcie, co mam. To ryba! Nienawidzę ryb. Odsuń się z nią, strasznie śmierdzi, zjadaj ją szybko. Szczerze mówiąc, w ogóle nie mam ochoty tego robić. Szkoda, że nie mam wyjścia. Dobra, mam już dosyć, nie dam rady więcej. Ej, nie zatrzymuj się, Chelsea, to nie przejdzie. Zjadłaś rybę w całości? Jak to możliwe? To wygląda obrzydliwie. To wszystko, skończyłam. Dlaczego rzuciłaś we mnie rybimi ościami? Mary, przestań się śmiać i otwórz swój sejf. Dobrze, jak chcesz. W środku jest jakiś cukierek? Dlaczego jest tylko jeden? Nie wiem. Mnie też wydaje się to dziwne. Myślę, że warto spróbować. Jest smaczny, ale wystarcza tylko na jeden kęs. Bardzo dziwny cukierek. Dobra, dojem go i tyle. Co się dzieje? Twoja twarz pokryła się cukierkami, wow! I moje ręce też! Te cukierki muszą być magiczne i tak działają. Spójrzcie na miejsce starych cukierków, pojawiają się nowe. Mogę spróbować. To jest takie dobre. Czuję coś. To niemożliwe. Cukierki wyrosły również na moim ciele. Gratulacje! Teraz zawsze możemy jeść słodycze. Chelsea, czy ty też chcesz? Yy, nie, dzięki.
Moja kolej, by otworzyć sejf jako pierwsza. Fajnie, tu jest ta wesoła buźka, to dobry znak. W moim sejfie jest iPhone. Tego się nie spodziewałam. Masz szczęście. Chcesz, żebym pomogła ci zrobić zabawne selfie? Wszystko psujesz.
Hej!
Oddaj ten telefon. Co to za głupie dziecięce zabawy? Przestańcie. Dajcie mi ten telefon, pogram sobie. Jak fajnie, już dawno mogłam go wam zabrać. Uwielbiam grać na telefonie. To jest takie uzależniające. Oddaj mi go natychmiast. Co ty zrobiłaś? Rozbije się. Yy, Chelsea miała rację, wygląda trochę nieciekawie. Możesz teraz go sobie zabrać. No wreszcie, dzięki! O nie, co wy z nim zrobiłyście? Jest zniszczony! Jak mogłyście? Nigdy wam tego nie wybaczę. To nie nasza wina, to był przypadek. A poza tym ja muszę otworzyć swój sejf. Słyszycie ten dziwny dźwięk? Nie mogę zrozumieć, co tam jest. Lepiej się temu przyjrzę. Nie wierzę! To żaba! Clarissa siedzi na twojej głowie. To nie jest zbyt miłe. Zabierzcie ją szybko. Chyba udało mi się jej pozbyć.
Okay.
Nie! Ona wciąż tu jest! To twoja żaba, zabieraj ją! Jest taka oślizgła. Co ty zrobiłaś, Chelsea? Włożyłaś mi żabę do ust, to obrzydliwe! Clarissa, zabieraj ją! Myślę, że niepotrzebnie się boimy. Zobaczcie, jaka jest słodka. A jeśli ją pocałuję? Może to zaczarowany książę? Naprawdę zamierzasz to zrobić? Już to zrobiłam. I wygląda na to, że się pomyliłam. <laughs> Clarissa pocałowała żabę. Proponuję, abyśmy zapomniały o złych rzeczach. Lepiej dowiedzmy się, co jest w moim sejfie. Nie rozumiem, co to jest. Jakiś cylinder? Może macie pomysł, co z nim zrobić? Sama to ogarnij. Mam złe wiadomości. Clarissa, wygląda na to, że twoja żaba przepadła. A raczej zrobiła się czekoladowa.
Okay.
Ojej, wygląda pysznie. To naprawdę czekolada. Ekstra. Taką żabę z chęcią włożę do ust. Jest przepyszna. Super. Szkoda, że była taka mała. Słuchajcie, może zamienimy coś innego w czekoladę. Na przykład mój zepsuty telefon. I tak już go nie potrzebuję. Wow, udało się. Patrzcie, jak wygląda. Spróbuj, na pewno jest pyszny. Masz rację, uwielbiam czekoladę. I twój kapelusz, Mary. Może go założysz.
Myślę, że to całkiem fajny pomysł. Hmm. Chelsea, spójrz, co stało się z Mary. Zrobiła się czekoladowa. Jej, spróbujmy. Myślę, że nie będzie miała nic przeciwko. Patrz, odłamałam jej czekoladowy palec. Czyś ty zwariowała? To przecież palec Mary. Natychmiast przyczep go z powrotem. Dobra, jak chcesz. Wymyśliłam, jak przywrócić ją do życia. Trzeba po prostu zdjąć cylinder. Co się stało? Nic nie pamiętam. To nie ma znaczenia. Pospieszmy się i otwórzmy nasze sejfy. Dobra, dobra. Mam przeczucie, że czeka mnie coś pysznego. Nie myliłam się. Jest tam słoik Nutelli. Nie mogę się doczekać, kiedy jej skosztuję. Pokrywka zdjęta, już jej nie potrzebuję. Mary, czy mogłabyś to robić troszeczkę ostrożniej? Uważaj, trafiłaś mnie tym prosto w twarz. Hmm. Przepraszam, nie mogę się opanować, kiedy trzymam w ręku słoik Nutelli. Zobaczcie, jaka jest pyszna. Jak pięknie spływa po moim palcu. Clarissa, co ty robisz? Odsuń się. Wow, to krem czekoladowy. Dzięki za poczęstunek, Mary. To był przypadek. Resztę zjem sama. Spójrz na nią, wybrudziła się jak prosiak. No już prawie wszystko zjadłam. O nie, chyba moja ręka utknęła w słoiku. Jesteś taka niezdarna. Pomóżcie mi, nie poradzę sobie bez was. Dobra, dobra, po prostu trzymaj się mocno. Dalej, Clarissa, ciągnij najmocniej jak potrafisz. Udało się! O, mamy teraz słoik Nutelli, świetnie. Dawaj, Chelsea, jeszcze trochę zostało. Nic mi nie jest, dziękuję za pomoc. Wyglądasz na troszkę zmęczoną i brudną. O, czekolada, super. Muszę ją zjeść, a wy otwierajcie sejfy. Mój pachnie naprawdę dziwnie, boję się nawet wyobrazić, co tam jest. Fu, to ser pleśniowy. Wiedziałam, że nie spodoba mi się zawartość tego sejfu. Co mam z nim zrobić? Zaraz zwymiotuję od tego zapachu. Przykro mi, Chelsea, ale musisz to zjeść. Pozwól, że ci pomogę. Co ty zrobiłaś? To obrzydliwe. Moje życie już nigdy nie będzie takie samo. Ten ser pozostawi na nim swój śmierdzący ślad. Biedactwo. Boli mnie, gdy na nią patrzę. Pogratulujcie mi, dałam radę. Cieszę się razem z tobą. Okazało się, że jedyną rzeczą, która pozostała, jest mój sejf. Musimy go szybko otworzyć. Co to jest? Wygląda jak czarna dziura.
Czy tym razem ja mogę zacząć? Nie mam nic przeciwko. Widzicie to? Dostałam nowego iPhone'a. Jest taki fajny. To nie powód, by się przechwalać. Wszyscy powinniście mi zazdrościć. Nigdy nie będziecie mieć takiego telefonu. Alex, nie psuj mi kadru. Oddaj to, zabiorę sobie ten telefon. Wygląda na to, że to trochę potrwa. Dajcie mi go, wystarczy. Co robisz, Mila? Oddaj ten telefon natychmiast. Nie przeszkadzaj mi, ja gram. Właściwie to ja też chcę. I co z tego, nie obchodzi mnie to. Co wy zrobiliście? Upuściliście mój telefon. Ups, niezręcznie to wyszło. Co z nim, Alex? Powiedz mi. Lepiej, żebyś tego nie widziała. O nie, tylko nie to, rozbił się. Przepraszamy, Julie, nie chcieliśmy tego zrobić. Nie kłóćmy się, tylko zobaczmy, co jest w moim sejfie. Wydaje mi się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Co tam jest? Nie mogę tego wyjąć. To coś ucieka ode mnie. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To żaba. Mówisz poważnie? Nie wierzę. Niech ktoś ją zdejmie z głowy. Przykro mi, ale jej nie dotknę. Uff, chyba udało mi się jej pozbyć. Nie, właśnie skoczyła na mnie. Ale ubaw! Jest taka oślizgła, zabierzcie ją. Co ty zrobiłaś, Julie? Prawie ją połknąłem.
Oh.
Myślę, że niepotrzebnie się jej boimy. Zobaczcie, jaka jest słodka. A jeśli to zaczarowany książę? Spróbuję pocałować żabę, żeby zdjąć zaklęcie. Działa? Mila pocałowała żabę. I co z tego? Musiałam to sprawdzić. A ja muszę sprawdzić, co jest w moim sejfie. Tu jest jakiś cylinder? Nie wiem, co z nim zrobić. Spróbuj go założyć i sprawdź, czy na ciebie pasuje. Ostrożnie, Mila, twoja żaba wskoczyła do cylindra. Zobacz, co się z nią stało. Teraz wygląda, jakby była z czekolady. Rzeczywiście. Tak, to czekolada. Jest pyszna. Wiem już, jak działa twój cylinder. A ja wiem, co do niego włożyć. Co ty robisz, Julie?
Oh.
Właśnie zamieniłam swój telefon w czekoladę. Świetny pomysł! To jest takie dobre. Ja też muszę coś zamienić. Ale ja nic nie mam.
Hmm.
Spójrz, Julie! Alex sam zamienił się w czekoladę. Co robisz, Mila? Po co ci jego palec? Zostaw, nie jedz tego. Masz rację, jakoś o tym zapomniałam. Wiem, jak odzyskać Alexa, trzeba tylko zdjąć cylinder. Dzięki, Julie.
Teraz moja kolej, żeby zacząć. Wydaje mi się, że tym razem trafiłem na coś dobrego. Wow, koktajl czekoladowy. Wygląda niesamowicie, podzielisz się? Najpierw trzeba go jakoś otworzyć. Jesteś taki niezdarny. Musisz tu pociągnąć. Dzięki. A teraz podzielisz się ze mną? Oczywiście, że nie. Jak mogłaś w ogóle o tym pomyśleć? Sam wszystko wypiję. A tak w ogóle to jest pyszne. Cibus. Pomogłam ci. No dobra, to masz. Co ty robisz, Julie? Rozlejesz mi cały koktajl. Gdybyś się podzielił, zostałoby ci więcej. Bardzo śmieszne. Przyszła kolej na Milę. Nie chcę tego otwierać. W środku na pewno jest coś niesmacznego. No i proszę, śmierdząca ryba. A nie mówiłam? I co ja mam z tym zrobić? Nie mogę tego włożyć do ust. Pospiesz się i jedz, bo się udusimy. Ale ja nie chcę. Dobra, tylko dla was jestem gotowa to zrobić. Jakie to obrzydliwe. Ochyda. Już nigdy w życiu nie zjem ryby. Jeszcze trochę zostało, zjadaj szybciej. Dobra, dobra. Chyba lepiej zjeść tę rybę w całości. Niewiarygodne. Jak to możliwe? Nie sądziłem, że Mila jest do tego zdolna. Ostrożnie! Rzuciłaś mi w twarz rybim kręgosłupem. To było zabawne. Nie bardzo. Otwórz swój sejf. Tu jest tylko jeden cukierek. Co mam z nim zrobić? Chyba po prostu go zjem i tyle. Dobry, ale bardzo, bardzo mało. Tylko jeden cukierek, to dziwne.
Okay.
Zgadzam się. Ojej, co się ze mną dzieje? Masz cukierki na całej twarzy. I na rękach. Cukierek był magiczny. Spójrzcie, na miejscu zjedzonych cukierków pojawiły się nowe. Czy ja też mogę spróbować? Świetnie, to jest takie dobre. Patrzcie, teraz też jestem cały obsypany cukierkami. Niesamowite, bardzo mi się podoba. Mila, chcesz? Nie, dzięki. Jacyś dziwni. Hurra, nowe sejfy! Jestem gotowa, by otworzyć swój. Ojej, jest w nim słoik Nutelli. Tak, w dodatku taki duży. Super. Uważaj, gdzie rzucasz śmieci, Julie. Auć, to boli. Przepraszam, Nutella sprawiła, że jestem nieuważna. Nie mogę się doczekać, żeby jej spróbować. Spójrzcie, jakie to czekoladowe, to prawdziwa uczta. Ja też chcę! Świetnie! Dostanę chociaż trochę. Dzięki. Nie waż się więcej zbliżać do mojej Nutelli, Alex. Nikomu jej nie oddam.
Julie, cała się umazałaś. I co z tego? O nie! Moja ręka utknęła w słoiku. Wygląda na to, że ktoś potrzebuje pilnej pomocy. Ciągnij, Alex. Nie chcę tak chodzić przez całe życie. Ciągnę, ale nie udaje się. Pomocy! Przewrócę się! Ale sama kazałaś mi ciągnąć, prawda? Wow, mam teraz słoik Nutelli! Jeśli chcecie wiedzieć, co u mnie słychać, to jest okej. Szczerze mówiąc, nie chcieliśmy o to pytać. Dlaczego wzięliście moją Nutellę? O, dobrze, że jeszcze trochę zostało. Czas sprawdzić, co jest w moim sejfie. Fu, szybko załóżcie maski przeciwgazowe. To ser pleśniowy. Nie potrzeba masek przeciwgazowych, jeśli szybko go zjesz. Myślę, że Mila potrzebuje naszej przyjacielskiej pomocy. Właściwie to nie, nie prosiłam o pomoc. Chyba się udało. Prawie wszystko zjadłaś. Jak to możliwe? Zaraz zwymiotuję. Ledwo się trzymam. Dobrze, że wszystko jest okej. Pozostał tylko mój tajemniczy sejf. Wydaje mi się, że w środku jest czarna dziura. Gdzie my jesteśmy? Gra się zaczyna. O nie, nie jesteśmy gotowi. Włączam czujniki ruchu. No, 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 please! Najważniejsze to się nie ruszać i nie oddychać. Boję się, chcę do mamy. Czujniki ruchu są włączone. Tom, ostrożniej! Przepraszam, po prostu uznałem, że lepiej powoli zmierzać do celu. Ja mam inne przemyślenia na ten temat. Najlepiej zlikwidować konkurencję. Co ty zrobiłeś? Włączam czujniki ruchu. Rozpoczyna się skanowanie. Boże, jak chce mi się kichać. Nic na to nie poradzę. O nie, tylko nie to! Zlokalizowano ruch. Nie, proszę! To było przez przypadek! Zostałem wrobiony. Andy, to wszystko twoja wina! Czujniki ruchu są wyłączone. Wygląda na to, że Tom mówił prawdę. Andy go wrobił. Cóż, będzie musiał za to odpowiedzieć. Przepraszam, Andy, ale twoje sznurówki podsunęły mi pomysł. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzisz. O nie, zaraz upadnę! Pomocy! Czujniki ruchu są włączone. Tylko nie to, nie teraz! Wykryto ruch. Gracz został wyłączony z gry. Nie, daj mi jeszcze jedną szansę. Mogę wygrać. Nie! Chyba już niczego nie naprawię. Czujniki ruchu są wyłączone. Wspaniale, zrobiłam to. Jestem już w kolejnej rundzie. Świetnie, i my też. Czujniki ruchu są włączone. Niczego nie wykryto. Przechodzimy na kolejny poziom.
Ciekawe, co tym razem musimy zrobić?
What?
Na razie niczego nie rozumiem. Wow, te ciasteczka są takie słodkie, podoba mi się. Nie trzeba ich jeść, trzeba z nich wyciąć odpowiedni kształt. A czas ucieka. Nawet nie próbujcie mnie pokonać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Jestem pewna, że dam radę. Przy okazji mam pomysł. Kurczę, jakoś słabo się czuję. Straciłam równowagę. Przepraszam. O nie, moje ciastko się złamało. Mamy pierwszego kandydata do odpadnięcia. Proszę, dajcie mi jeszcze jedną szansę. To niemożliwe, takie są zasady. Pożegnaj się. I po wszystkim twoja gra skończona. Nie trzeba było mi grozić. Zostało już niewiele czasu, trzeba się pospieszyć. Prawie mi się udało. Mam zamiar wypróbować metodę Barbie. O nie, to był zły pomysł. Może nikt nie zauważy, że mój herbatnik się złamał. Wydaje mi się, że mamy drugiego przegranego. Przestań się ukrywać, to oczywiste, że nie dam się nabrać. Pokaż swoje ciastko. E, ciastko? E, jeszcze nie wykonałam zadania, pokażę później. Już przegrałaś, ciastko jest połamane. Nie ma sensu kontynuować. Nie, no pozwól mi iść dalej. To był mały wypadek. To jest takie straszne, wszyscy wisimy na włosku. Już prawie mam, nie mogę się zatrzymać. Zrobiłam to! Super! Zobacz, czy już wykonałyśmy zadanie. Ja też to zrobię. Nie zostało mi wiele. Zostało kilka sekund. Trzeba się pospieszyć. No dalej, dalej. Prawie wycięłam trójkąt. Trzy, dwa, jeden, stop! Zrobiłam to. Idę dalej. Spójrz się na ten idealny kształt. No gratulacje, świetnie sobie poradziłaś. Aż strach sobie wyobrazić, co będzie dalej. Wow, jak dużo hot dogów, podoba mi się. Sprawdźmy, czy potraficie zjeść swoje porcje w trzy minuty. Poddajcie się od razu, i tak będę pierwsza. Mam doskonały apetyt. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Mamy dla ciebie jedną małą niespodziankę. Zobaczymy, jak bardzo lubisz ostre. Nalej jej więcej, Barbie. Na pewno nie może zjeść tych hot dogów. Zostało mi już tylko troszkę. To jeszcze nic nie znaczy. Dlaczego tu się zrobiło tak gorąco? Ja płonę, pomocy! Wow, co za płomienie! Z łatwością można by na nich podpiec nasze jedzenie.
Nie poszło to zgodnie z planem. Chciałam ciepłe hot dogi, a dostałam węgielki. Jak ja mam to teraz jeść? Pomocy, dajcie mi trochę wody szybko! Mam tu przecież butelkę. O mój Boże, to za ulga. Od razu czuję się o wiele lepiej. Suzy, wyglądasz teraz jak nadęty balon. Wielkie mi rzeczy, ale doskonale się bawię. Nie szturchaj mnie! Co ty zrobiłaś? Cała woda wypłynie z powrotem. Ej, nie we mnie! Będę cała mokra. Przepraszam, ale to twoja wina. Jak tu zimno, muszę się natychmiast wysuszyć. Jaki silny strumień powietrza. Prawie mnie stąd wywiało. Dobra, dość tych głupot. Zjadaj swoje węgielki. Dlaczego mi o tym przypomniałaś? No nie chcę. Dobra, wezmę się w garść i to zrobię. Fu, obrzydza mnie nawet patrzenie na to. Na pewno jest to bardzo niesmaczne. O, jedzenie hot dogów jest o wiele przyjemniejsze. Czas przerwać tę sielankę. Wyrzucę jednego hot doga, żeby Polly nie mogła go zobaczyć. O, Barbie zjadła wszystkie węgielki. Kurczę, ona też przejdzie do następnej rundy. Czas minął. Trzeba sprawdzić wasze wyniki. Widzę, że nie ma nic na stole. Myślę, że trzeba sprawdzić też podłogę. No to niezły pomysł. Co ja widzę? Hot dog, który należy do Polly. Ale to nie było na moim talerzu, przysięgam. Zjadłam wszystko do ostatniego okruszka. To już nie ma znaczenia. Ważne, że przegrałaś. Ale to niesprawiedliwe. Nadchodzi chwila prawdy. Spójrz, to chyba konsola do gier. Tak jest. Trzeba będzie ją narysować. To super, poradzę sobie. Rysujesz jak kura pazurem. Moja praca będzie zdecydowanie lepsza. Jest już szkic, niewiele zostało. Kurczę, nie doceniłam Barbie. Świetnie jej wychodzi. Muszę natychmiast coś wymyślić. Wiem, mam kolejny chytry plan. No uważaj, Barbie, niedługo nie będziesz miała czym malować. Zobaczymy, jak sobie poradzisz bez pędzla. Voila! Nie ma. Dobra robota. Z czego się tak śmiejesz, Suzy? O nie, zepsułaś mój pędzelek! Tak jest. Możesz więc już teraz przyznać się do porażki. Nie ma mowy, nie zamierzam się poddawać. Na pewno jest na to sposób. Spróbuję malować drugą stroną pędzla. To działa! I wygląda całkiem nieźle. No nie wierzę, znowu jej się udało. Oddaj mi to. Zniszczę twój pędzelek. Teraz na pewno nie da się go naprawić. To nie fair! Nie grasz według zasad. No to ja też to zrobię. Obleję twój rysunek czarną farbą. Nie rób tego, zepsujesz go. To prawda, dokładnie tego chcę.
Wasz czas się kończy, zatrzymujemy się. E, oto moja praca. Czyż nie jest piękna? A ja nie mam się czym chwalić. Barbie zniszczyła mój rysunek. Jednoznaczna porażka, no przepraszam. Jak mogłaś, Barbie? Myślałam, że jesteś moją koleżanką. Ale sama się o to prosiłaś. Hurra! Zwycięstwo jest moje! Udało mi się! Ta konsola do gier wędruje do ciebie. Ekstra! Nie na darmo tak się starałam w tym challenge'u. Gra była tego warta. Jestem taka szczęśliwa. No dalej, dalej! Już niedużo zostało do wygranej. Jesteś całkiem niezły, brawo! Ty też grasz świetnie. Przybij piątkę, kolego!